Banan! Rampa jest!
Morda, oddaję tobie King. Daj, Rampa.
Banan i
Aju, kaju. Aju, kaju. Idę B, na banana idę.
Wybustować się. Dawaj, tu będzie dobra. Na nowe to jest dobra kampa.
Kurwa!
<laughs>
Nie da się nic zrobić. Środek się muzyki nie wystraszy. Czerwone jagody nasrały do wody. Czerwone jagody wpadają do wody.
Trzy.
Pali się po prostu. Patrz, patrz, to jest muzyka oddająca.
Jest pod midem.
Twoją starą szedłem i się wyjebałem.
W małym kącie świata, żeby z tobą zostać na takie lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem,
Orny.
I się wyjebałem.
Co?
No bo nie ma muzyki, to jest zła muzyka, daj mi jakąś muzykę normalną, jakąś starą kurwę. Pęk klawisz.
No kurwa, no nad nim strzelam.
Tak, ja będę grał.
Czemu ty muzykę wybierasz?
Mordę zamknij. Nie no kurwa, przecież ja myszkę rozjebałem.
No i dobrze ci tak. Gruba.
O!
Ma to.
Naprawiła się nie. Rozjebała się bardziej. Ja pierdolę. Nie mogę strzelać. <gasps> Ja pierdolę.
No,
Tak rozjebać.
że temu woli kurwa bota puszować.
Co ciekawe, co ja... Nie ma żadnych piosenek, co byś mógł zaśpiewać.
Nie wierzę. Klawisz się zapadł. Kurwa. DPI teraz nie zmienię. No normalnie myszka się rozpękła.
No i co?
No i chuj. Trzeba naprawić. O! I sterownik od razu rozjebać umiem.
Pierdolę.
Wcale nie działa. DPI się zmieniło. Jak jest teraz zmienić, kurwa?
Second wszyscy.
Ty, da się DPI! DPI łyżkę zmieniam.
68 mniej.
Muzyka leciała.
To jest A, jakbyś to, nie?
Zblokowałem.
No dobra.
I dwóch maloła.
Putin kapuśniak.
To wiem.
Chyba. No też nie mogę grać, no tyle pingu.
130. A ty zamknij mordę, komendancik z góry wąska, nie gadaj.